Znajdujemy się w restauracji Sushi Zume, specjalizującej się w kuchni japońskiej. Restauracja oferuje przede wszystkim dania kuchni japońskiej, czyli sushi. E, Oferujemy również y, japońskie zupy, sałatki, desery. W ofercie mamy również alkohole japońskie, takie jak piwa i wina oraz sake. Przedział cenowy naszych dań jest y, od naprawdę bardzo niskich cen, bo możemy y, zjeść tutaj na przykład hosomaki z ogórkiem, które kosztują już dziewięć złotych, ale również y, bogatsze w składniki maki, które kosztują mniej więcej od dwudziestu do trzydziestu złotych. W naszej karcie znajduje się kilkanaście zestawów skomponowanych przez właściciela, a zarazem szefa kuchni. Szczególnie polecany i najczęściej zamawiany przez naszych gości to zestaw Zume na spotkania ze znajomymi. Również dzieci znajdą coś dla siebie. Oferujemy dla nich trzy zestawy z surową albo z pieczoną rybą. Organizujemy imprezy okolicznościowe w lokalu do piętnastu osób. Jesteśmy w stanie również dowieźć potrawy na takie imprezy jak urodziny, chrzciny czy komunie. Potrawy na obszarze Wilanowa dowozimy od dwudziestu dziewięciu złotych. Obszar jak Zawady, Mokotów, Ursynów od pięćdziesięciu złotych. Wtedy dostawa jest gratis. Restauracja otwarta jest siedem dni w tygodniu w godzinach od dwunastej do dwudziestej drugiej.